Adopcja, no piękna sprawa niby. W schronisku patrzą na mnie i mówią: tego państwo biorą? Dobrze, to kot na jesień życia. Za darmo. My się z państwem nie rozliczamy. Bo może nie wiecie. Są schroniska, które wystawiają rachunek za kota. Normalnie paragon. I na nim napisane kot. Nie adopcja, nie serce, nie druga szansa, tylko kot 20 złotych. Lola kosztowała 20 złotych, Johnny też 20 złotych. A ja? Strefa wolnocłowa. I teraz tak, co można kupić za 20 złotych? Nie wiem, nigdy nie miałem pieniędzy. Może Happy Meal w McDonald's? Papierosy? Napiszcie mi w komentarzu. Kto wie, może kiedyś dostanę coś za występ? Wracając do cen, jak to jest, że jesteś tak stary i zdziadziały, że nawet urząd skarbowy machnął ręką? Jakby mówili, nie, tego już nie ruszamy. On swoje odsiedział. 14 lat na wolności. Nie byłem dziki. Ja byłem niezależny. Latałem po osiedlach jak urban legend. Gołębie mnie znały, śmietniki mnie szanowały. Ale powiem wam jedno. Możesz wyjść ze śmietnika, ale śmietnik nie wyjdzie z ciebie. Do dziś moje ulubione dania to frytki, ale tylko z McDonalda. Nie jakieś tam domowe ziemniaki, nie. Tylko te lekko gumowe, przetłuszczone, z dna torby między serwetką a jakimś losem na loterii. I sos pomidorowy, ale konkretny. Ten z gołąbków, co ścieka do kąta styropianowego pudełka. Taki street food dla bezdomnych. No ale trafiłem do domu, 5 kotów czekało. 3 z nich już na etacie. Wypasione, zadbane, niektóre chyba nawet szczepione. A ja? Ja wchodzę, śmierdzę jak wspomnienie, sierść jak mop po remoncie, oko zamglone. I wiecie co? Pierwszego dnia ustaliłem porządek. Drugiego Johnny już do mnie mówił, proszę pana. Trzeciego. Ruda przestała mi przestawiać miskę. Czwartego ochrzcili mnie dziadkiem. Chyba nie z wieku, z powagi sytuacji. I tak zostałem głową rodziny. Mieli mnie na jesień życia, a jak tylko weterynarz mnie naprawił, to mam drugą wiosnę. Z zapachem frytek i autorytetem śmietnika. Dziękuję wam, moi drodzy, że mnie wysłuchaliście. 17-letniego emerytowanego weterana śmietników. A jak się spodobało, no to zapraszam na kolejne występy pozostałych kotów. Dziękuję i do zobaczenia.